Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. <clears throat> Niedziela. U nas bardzo szara, bardzo smutna, deszczowa, w nocy była wichura. No, wiało dość porządnie, nawet nie, nie patrzę na żadne wiadomości, nie chcę wiedzieć, co się dzieje, bo media nas straszą takimi dość smutnymi wydarzeniami, jak trzęsienie w Turcji, trzęsienie w Syrii, trzęsienie w Chorwacji, tu jakaś wojna, tu coś się stało, znowu tu jakieś wypadki. Ciągle, ciągle jesteśmy karmieni takimi negatywnymi wiadomościami, które nie sprzyjają naszemu zdrowiu psychicznemu, że tak powiem. I tak e, myślałam wczoraj właśnie, bo e, a pochwalę się Wam, <laughs> pochwalę się Wam. E, wczoraj wzięłam na zajęcia plastyczne mm, moją biżuterię. Wzięłam na próbę tylko moje wisiorki. Całą tą reklamówkę, którą Wam kiedyś pokazywałam, że, że zabrałam, <clears throat> że zrobiłam to, zabrałam ze sobą na zajęcia plastyczne, ponieważ tam panie często przynoszą swoje wyroby, jakieś szaliki, filcowane czapeczki, jakieś takie fajne rzeczy. I mówię, no dlaczego nie spróbować? No zobaczymy, czy to się w ogóle podoba. I powiem Wam, że kilka sprzedałam. Byłam bardzo zszokowana. Panie bardzo chętnie oglądały, bardzo fajnie komentowały, że fajna, że unikatowa, nietypowa. I nawet mam w grupie panią emerytowaną, która skończyła jubilerstwo, szkołę jubilerską i powiedziała, że bardzo fajne prace. I bardzo mnie to podniosło na duchu, że, że, że taka osoba, która gdzieś tam ma pojęcie o jubilerstwie, doceniła <laughs> moje wypociny, że tak powiem. No i ucieszyłam się bardzo, bo udało mi się troszkę sprzedać. No i metodą rozpędu stwierdziłam, że może dzisiaj pójdę na giełdę w Mysłowicach i spróbuję sprzedać, ale... No i znowu moje ale. <laughs> Pogoda, deszcz pada, wieje, jest szaro, smutno. Ja tam podejrzewam, że większość ludzi spędzi w ciepłym łóżeczku dzisiaj niż w chodzeniu na, na jakieś targi, chociaż dzisiaj jest targ staroci w Dąbrowie.
<clears throat> I yy, no, pewnie ktoś tam przyjdzie, chociaż nie przewiduję zbyt dużego ruchu. No, gdybym tam gdzieś podjechała, z jakiejś stanęła z, yy, ze swoim stoliczkiem jakimś małym, to pewnie bym coś sprzedała, ale czy to jest warte mojego zdrowia, żeby stać w takim zimnie? Znaczy zimno nie jest, ale mokro po prostu, deszczowo i klienta brak <laughs> i tyle. No. No, niedługo wiosna, zaczną się słoneczne dni, to, to zacznę jeździć, zacznę, zacznę coś tam. Ania bardzo jest chętna, malarka z Będzina, jest chętna, żeby jeździć ze mną i bardzo mi się to podoba z tego względu, że jest we dwie zawsze raźniej, że zawsze można przejść się po targowisku, zostawić stoisko, że można iść do ubikacji i, i nie trzeba tam nikogo prosić, żeby przypilnował, a wiadomo, że każdy ma swoje stanowisko i tak patrzy kątem oka, ale wszystkiego nie zobaczy. Więc mm, różnie z tym bywa, chociaż ludzie sobie jakoś muszą radzić z tego względu, że większość osób przyjeżdża na targowisko samotnie i, i jakoś to ogarniają, <laughs> że tak powiem. A ja mam z tym jakiś wielki problem, nie wiem dlaczego. I, ale się cieszę, cieszę się, że coś sprzedałam. Od razu pojechałyśmy z Anią do tego Muzeum Witkacy, Muzeum Katowic, na wystawę Witkacego. Bardzo, bardzo fajna wystawa. Tak czuję się tego ducha, tak jakby gdzieś, gdzieś krążył między tymi obrazami, taki, takie opary tych jego e, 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 psychodelicznych mm, e, środków gdzieś tam. No zresztą widać było po niektórych twarzach, że już po prostu nie bardzo y, wiedział, co robi i to takie te twarze były takie wykrzywione. I no ciekawy, ciekawy bardzo człowiek. No. W przyszłym tygodniu, o ile pogoda się poprawi, pojedziemy na wystawę do Krakowa na, na tą Tamarę Łempicką. Obiecujemy sobie, już się zbliża koniec lutego, koniec wystawy, a myśmy jeszcze nie dojechały. Więc no zobaczymy, czy to się uda, czy się nie uda. A jak nie, to będzie jakaś następna wystawa i też gdzieś pojedziemy i, i, i też coś zobaczymy. Wpisałam się do księgi pamiątkowej <laughs> jako LumpexDama w muzeum i napisałam, że czuję się naćpana Witkacym i oparami jego, jego prac.
Taki śmieszny wpis zostawiłam. Także zachęcam Was, do, moi drodzy, jeżeli jesteście z okolic Katowic, do tej wystawy. Także, że fajna sprawa, można poczuć ducha artysty. I co jeszcze? I co jeszcze miałam mówić? No, brakło mi tematu, to się napić kawki. Coś chciałam powiedzieć, ale nie wiem co. A, moja praca została przyjęta na wernisaż. Nazwałam ją Idealna. To ta czerwona, czerwony obraz z twarzą abstrakcyjną kobiety, na którą się patrzy, to jest albo z profilu, albo en face, nie wiadomo w ogóle jak ona po prostu patrzy. Hejterka. Mistrz uważa, żeby zaostrzyć krawędzie jej popiersia i chyba zeksperymentuję i zrobię taką formę jak idealnej. Zobaczymy, najwyżej znowu rozmarzę. <laughs> Trzeba sprawdzać różne techniki i, i dobierać to, co się najbardziej podoba. Chociaż ona mi się też podoba taka, jaka jest, ale zobaczymy, jak będzie wyglądać w ostrych krawędziach. Więc tak, wystawa nasza, między innymi mojej pracy, jest, wernisaż jest pierwszego marca w Czeladzi na ulicy Rynek dwadzieścia dwa. To jest jakiś dom, jejku, jak, nie wiem jak to nazwać, no taki dom kultury i, i tam będą, będzie nasza wystawa. Ona potrwa chyba dwa albo trzy tygodnie, a później mamy następną. Zapomniałam gdzie, ale, ale dowiem się jeszcze, <laughs> bo nie słuchałam za bardzo, bo mistrz mówił, coś tam komentował, a ja tutaj patrzyłam, bo coś mi ktoś pytał o tą biżuterię. <laughs> Na stole rozłożone i, i trochę się zdekoncentrowałam. W ogóle znowu jakaś taka zdekoncentrowana jestem, znowu mi jakieś witaminy brakuje. Ale już kiedyś oglądałam taki filmik na Instagramie o witaminie B i stwierdziłam, że najbardziej mi chyba witaminy B brakuje. Tym bardziej, że ja czuję mm, bardzo duży pociąg do mm, potraw takich zawierających witaminę B, typu właśnie mm, sprawy zbożowe, takie jak właśnie chlebowe i, I stwierdziłam, że chyba trzeba czas uzupełnić witaminę B, bo może być to, to wynik tej mojej dekoncentracji. Wczoraj też nie umiałam się za bardzo wysłowić o tej wystawie Witkacego. Coś mi gdzieś tam, uciekały mi myśli i tak ten filmik jest taki lekko przerwany. Przepraszam Was za to, że taka nie do końca w formie <laughs> byłam. A zresztą wczoraj jak przyjechałam, to oczywiście padłam. Nie mogłam się po prostu utrzymać na nogach. No musiałam się położyć i, i dość długo spałam. I jak wstałam, to byłam tak słaba, że ja nie umiałam w ogóle ręką ruszyć. Tak jakoś tak mi ciężko, to ciało takie ciężkie. Ja mówię, co jest? Ja mówię, to jest niemożliwe, żeby przejechanie się na jedną wystawę y, tak mocno mnie zmęczyło. No ale tak się czułam niestety i, y, i nie jest to fajne. <clears throat> I, i jakoś tak yy, później się tak od, o, o, jakoś otrzęsłam, otrzepałam z tego, jakoś tak doszłam do tego wszystkiego. Do siebie oczywiście. Yy, no i stwierdziłam, że trzeba iść jeszcze do sklepu, bo yy, brakuje tam paru rzeczy, że trzeba by było coś dokupić. Yy, no i poszłam do tego sklepu. No i stwierdziłam, że kupię sobie mm, czerwone wino. Lubię się napić tak lampkę, dwie czerwonego wina. Wieczorem gdzieś tam, czasem jak pracuję, też się napiję. Także mam początki Witkacego. Tworzę pod wpływem substancji alkoholowej, ale nie, nie, moi drodzy, nie pijam dużo. Zresztą wam pokażę, ile wypiłam. Kupiłam to wino ze względu na butelkę, bo stwierdziłam, że ona mi się przyda w kuchni albo może go fajnie ozdobię, bo jest taka fajna. Wino jest mołdawskie i patrzcie, wygląda jak barszczyk. Takie ten, no i wypiłam to, to tak, nie wiem, dwa kieliszki może było, było z tego. I tutaj ma zakrętkę jak w słoiku. I to mi się strasznie spodobało. <laughs> I mówię, to ma też takie nakrapiane liście winogrona, więc też to jest takie przyjemne. I mówię, kurczę, no to ja to wykorzystam na jakiś makaron albo na coś. No coś tu zawsze wrzucę, nie? Albo zrobię taką kompozycję, teraz są modne z takich suszonych gałązek i ozdobione, też to fajnie wygląda. Nie wiem, zobaczymy, coś pewnie wykombinuję. W każdym razie, no szaleństwo kupowanie wina dla butelki. <laughs> No i tak sobie wczoraj mm, napiłam się. No wino jest też dobre na krew, mówią, że odmładza i, i, i też Francuzi piją dość sporo wina i mają bardzo mało zawałów serca statystycznie. Włosi to samo, ale Włosi bardziej tą dietą śródziemnomorską nadrabiają, ponieważ no jedzą dużo owoców morza, dużo oliwy z oliwek, także to też, mimo tego, że te potrawy mączne, które zjadają, często powodują ich tycie w wieku starszym, nie są tak szczupli jak za młodu. No tak jak zresztą większość ludzi, zwalnia się przemiana materii i po prostu tyjemy. W pewnym momencie swojego życia gospodarka hormonalna się zaburza i tyle. Już tak szybko nie przetrawimy jako, jako młodzi ludzie, kiedy się można było zjeść. Ja pamiętam, kiedyś mama zrobiła pierogi ze śliwkami czy z jagodami. Uwielbiam takie owocowe pierogi. I yy, chyba ich z dwadzieścia albo i więcej. Moja mama nie mogła się nadziwić, gdzie w takim drobnym ciałku, bo ja yy, przy, w moim wzroście metr siedemdziesiąt trzy, cztery, no tak troszeczkę może teraz zmalałam yy, na starość. <laughs> Ważyłam pięćdziesiąt pięć kilo, więc no byłam taki chudy przecinak wysoki. I nie mogła się nadziwić, gdzie w tym chudym ciałku się to wszystko zmieściło. No ale taka przemiana materii wtedy była i, i było, było lepiej. No ja, ja już widzę też, że nie tak łatwo utrzymać formę jak kiedyś. Trzeba się z tym jedzeniem też pilnować. Tam pączki można na tłusty czwartek zjeść, ale no nie przesadzać <laughs> w, ty, w ciągu tygodnia i całego roku. I no, no jest to problem społeczeństw, że, że otyłość brzuszna, insulinooporność się pojawia i, i nie są to fajne rzeczy, bo z insulinooporności tworzą się następne choroby, powstaje cukrzyca i no temat rzeka, to tak bardziej dla osób, które zajmują się dietetyką, ja tylko tak po, pokątnie gdzieś tam usłyszę, przeczytam i, i coś tam tej wiedzy trochę liznę. No, jest dużo też opinii sprzecznych. Jedni mówią, że jedno działa, jest bardzo dobre na nasze, nasze organizmy, inni mówią, że wręcz przeciwnie, że niszczy nasz organizm. I bądź tu człowieku mądry, co jeść, co pić, żeby było ok. No trzeba jeść i pić to, co się lubi, i zachowywać umiar <clears throat> i się ruszać. I to jest chyba recepta na jakieś y, takie W miarę zdrowe życie. Oczywiście, jeżeli nie posiadamy jakichś chorób genetycznych, autoimmunologicznych, które są trudne do wyleczenia i nie wiadomo za bardzo skąd się wzięły. Chociaż niektórzy twierdzą, że choroby genetyczne nie istnieją, bo to nie chodzi o to, że ta choroba jest, tylko chodzi o to, że mamy nawyki żywieniowe jak nasi rodzice. Gdybyśmy je zmienili, to choroby genetyczne by nie przyszły. No i to takie też różne twierdzenia są. No jest też na internecie mnóstwo tych kanałów zdrowotnych, każdy mówi co innego. I tak ja się czasem za głowę łapię, jeju, jak ja mam żyć, żeby być zdrową? No, no trzeba być po prostu szczęśliwą i, i tyle. I wtedy organizm sam się jakoś tak szybciej regeneruje, mniej leczy, jest bardziej od, więcej, mniej nie, Boże, zgubiłam myśl, mniej walczy z chorobami, czy więcej walczy z chorobami, bo mniej tych chorób mamy. Więc bardzo dużo zależy od naszego samopoczucia i wtedy też nasza odporność raczej wzrasta, Kiedy, kiedy mamy jakiś taki bardziej radosny styl życia niż negatywny, bo przy negatywnych myślach i przy takim smutku, złości, rozpaczy, no różne są emocje w człowieku po różnych sytuacjach. Czasem kogoś tracimy bliskiego, czasem problemy w pracy, problemy w rodzinie. No to się składa na takie różne smutne, depresyjne sytuacje, które po prostu jak rzep przyczepiają same negatywne następne wibracje, tak zwane egregory, <laughs> że tak powiem, demony różnego rodzaju energetyczne i one po prostu tak obchłażą człowieka ze wszystkich stron i ja to tak sobie wyobrażam mentalnie, że to wygląda, jakbyśmy byli w takich przyklejonych skorupkach takich i te skorupki rosną, rosną, rosną i my jesteśmy małym człowieczkiem, a ta skorupa tych wszystkich złych emocji wygląda jak taka góra <laughs> wręcz, którą nosimy ze sobą na grzbiecie. U kobiet często robi się tak zwany wdowi garb z tych właśnie problemów, no bo już ten ciężar przytłacza i nie jesteśmy w stanie tego nosić i, i się garbimy, krzywimy na wszystkie strony, bo po prostu ciężar, który nosimy, tak nas też balansuje i po prostu gdzieś tu się skrzywimy, tam się skrzywimy, do przodu. No, także czasem nosimy takie poczucia winy, smutku. Powiem Wam, że to wszystko jest niepotrzebne. No ale jak to zmienić? No, trzeba nad tym pracować. No, nie jest to, to proste i wymaga dużo czasu, dużo studiowania siebie i no głównie siebie, głównie siebie, ale też zachowań społecznych, umiejętności wytłumaczenia sobie pewnych spraw. No i przede wszystkim kontaktu z siłą wyższą. My to nazywamy Bogiem, więc powiem Wam, że ten kontakt z siłą wyższą jest człowiekowi bardzo potrzebny i lepiej się żyje. Jesteśmy tacy bardziej zaopiekowani, tak czujemy większą siłę, że jednak to się jakoś uda rozwiązać. Ja to tak właśnie sobie mówię, że jak mam jakiś problem, że już go nie, nie jestem w stanie sama rozwiązać, nie wiem jak go rozwiązać, to po prostu mówię, Bóg to zrobi, Bóg to załatwi, Bóg to rozwiąże. I ja się nie mam czym martwić. Bo i tak jest wszystko zapisane na górze i będzie co będzie. I wszystko, przez co przechodzę, jest moją drogą doświadczenia i prawdopodobnie też jest zapisane gdzieś tam na górze. Więc <clears throat> no, y, lepiej się żyje z Bogiem, z siłą wyższą, y, z poczuciem dobrej energii, z aniołami. Y, I tak y, ja nawet sobie je staram przywoływać, nastawiam budzik na pobudki piąta pięćdziesiąt pięć, szósta sześć, siódma siedem, ósma osiem, tak żeby po prostu budząc się mieć świadomość, że jestem w kontakcie ze wszystkim, ze wszechświatem, z naturą. I, i to jest właśnie fajne, że, że potrafię to dostrzec i bardzo się z tego cieszę, że się z tego nauczyłam, że, że gdzieś to dostrzegłam, że ktoś mi to może pokazał gdzieś tam, może człowiek, może gdzieś jakieś myśli przyszły gdzieś z góry, które mnie ukierunkowały.
Także to wszystko jest kwestią po prostu pracy nad sobą i y, obserwowania świata. A wtedy jesteśmy w stanie zrozumieć, dlaczego coś się dzieje, jak to się stało, jak to się dzieje. Umiemy wziąć odpowiedzialność za swoje czyny, bez takiej może złości. No po prostu no, stało się, moja wina i trzeba ponieść za to konsekwencje, więc to też jest takie twórcze w człowieku i wszelkie doświadczenia pozytywne, negatywne nas czegoś uczą i mamy, mamy później większy ogląd na swoje sprawy i dlatego często się mówi, że ludzie starsi mają taką mądrość życiową, no bo ją nabierają przez całe lata doświadczeń. Niektórzy się uczą bardziej, niektórzy mniej. Niektórych warto słuchać, niektórych nie. Ale no, trzeba iść swoją drogą również, że słuchać siebie, co tam w duszy gra i robić to, co, co akurat nam jest potrzebne i czujemy w serduszku. Och, ale się rozgadałam znowu na te tematy psychologiczno-duchowe. Także mm, co ja dzisiaj będę robić? No coś pewnie malować, jakąś deskę znalazłam, bo ja tak sobie wynoszę z domu po troszku rzeczy na, do lokalu, do galerii i znalazłam dzisiaj czystą deskę taką dużą i zastanawiam się, co na niej namalować. Mam taki jakiś y, potrzebę namalowania coś ludowego. Jakaś taka mm, sztuka naiwna, y, coś w stylu może... Chodzi mi od dawna po głowie motyw Adama i Ewy, żeby namalować z jabł- jabłonią. Mm. Czy jeden szkic mam na ogromnym płacie dykty drewnianej pod obraz, bo to był taki obraz z dyktą. Obrazu nie ma, ale została dykta i rama. I to stoi w mojej piwnicy, bo to jest bardzo duże. I teraz być może wykorzystam w końcu to, bo mam stół <laughs> na właśnie moją pracę, żeby to namalować w galerii. I, ale mogę też tą, tą małą formę wykorzystać. Jest idealna właśnie, bo jest podłużna.
Mm. I, i może, może akurat ten motyw, a albo nie, to jakieś może kogutki ludowe. Yy, idzie wiosna, więc już te motywy wiosenne takie są bardziej mm, przyjemne dla oka. Zresztą one są zawsze bardzo przyjemne, ale wiosną szczególnie, kiedy idą święta wielkanocne, kiedy y, czujemy gdzieś tam y, przeszłość naszej słowiańszczyzny. Y, I to takie jest fajne, miłe, jak wiosna idzie. Już dzisiaj jakieś ptaszki fajne śpiewały. No ale pogoda za oknem nie nastraja wiosennie, więc no trzeba coś robić. <laughs> Ojejku, jejku. Dobrze, kochani. Yy, pijemy kawkę i bierzemy się do leniuchowania, tak? No, tak. Leniuchujemy. Nic nie robimy. No może jakiś obiadek <laughs> dla rodziny, żeby nie marudzili, że nie ma co jeść. <laughs> Ale później znowu leniuchujemy. Od tego co jest niedziela wolna i, i można sobie troszkę odpocząć. No krótko, bo krótko, ale zawsze to coś. Życzę Wam, kochani, miłej niedzieli i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się cieplutko.